Zadanie 73. Wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkt A równy 2 minus 5 drugich, której odległość od punktu B równego 2, 4 jest równa pierwiastek z 13. Ok. No dobra, czyli chcemy wyznaczyć równanie takiej prostej. No to możemy do tego użyć postaci ogólnej prostej, czyli postać ogólna no to jest ax plus by plus c równa się 0. I tylko ktoś tu teraz może powiedzieć, że no ale czekaj, czekaj, mamy tutaj pewien problem. No bo mamy dwa warunki, które dadzą nam dwa równania, a niewiadomych mamy trzy w tym równaniu. No i no jest takie twierdzenie w algebrze liniowej, które mówi, że żeby wyznaczyć n niewiadomych, potrzebujemy n równań liniowo niezależnych. Nie będę teraz wchodził w kwestię tego, co to są równania liniowo niezależne. To można sobie sprawdzić na playliście z algebry liniowej. Natomiast jakby sprowadzając to do poziomu licealnego, to oznacza, że żeby wyznaczyć n niewiadomych, potrzebujemy co najmniej n równań. A tutaj będziemy mieć trzy niewiadome i tylko dwa równania, no to to się nie da. No więc po pierwsze, dlaczego używamy postaci ogólnej do tego zadania, a nie na przykład postaci kierunkowej? Y równa się ax plus b, gdzie mielibyśmy tylko dwie niewiadome. Więc przede wszystkim wolę użyć tego równania, ponieważ wtedy jest fajny wzór na odległość punktu od prostej. Jest on dostępny w tablicach, sobie go użyjemy. Natomiast tutaj za bardzo nie ma. A po drugie, każda prosta, która posiada postać kierunkową, posiada dokładnie jedną taką postać. Dlatego jest ona wygodna. Tylko właśnie, powiedziałem, każda prosta, która posiada postać kierunkową. Nie wszystkie proste posiadają postać kierunkową. Znaczy tak naprawdę to bardzo szczególny typ nie posiada. Nie posiada typ x równy a, czyli po prostu gdzie x jest stałe, takie pionowe proste. One nie posiadają postaci kierunkowej. Natomiast każda prosta posiada postać ogólną, co więcej, każda prosta posiada nieskończenie wiele różnych postaci ogólnych. Tutaj z naciskiem na każda, te też posiadają postać ogólną. No i właśnie, jeśli posiadają nieskończenie wiele, to możemy sobie tak powiedzieć, że jakby proste się dzielą na dwa rodzaje. Te, dla których współczynnik a jest równy 0 i te, dla których nie jest równy 0. Jeśli a jest równe 0, to tak naprawdę to jest prosta stała, czyli możemy ją przekształcić na y równa się jakieś tam d.
Natomiast jeśli jest różny od zera, to możemy przez a podzielić i dostać postać x plus, nazwijmy to b1y plus c1 równa się 0. No i właśnie, w tym momencie już dostajemy tylko dwie niewiadome. I możemy taką postać zastosować właśnie do naszego zadania. Jeśli dostaniemy gdzieś na jakimś etapie sprzeczność, że na przykład jakaś prosta nie będzie nam chciała wyjść, że coś, nie wiem, no wyjdzie sprzeczne równanie, to to będzie dla nas informacja, że to nie jest dobre równanie dla tej prostej. A to oznacza, że a, przez które dzieliliśmy, musiało być równe 0. Więc w ten sposób można właśnie, jeśli tutaj dzieląc przez a robimy coś nielegalnego, to można wykryć właśnie, że no musimy uwzględnić przypadek, gdy a jest równe 0 i wtedy takie coś rozwiązywać. No dobra, więc wykorzystując to wszystko, co sobie omówiliśmy, teraz no podstawmy nasze informacje. Po pierwsze, nasza prosta przechodzi przez ten punkt, czyli możemy go tu podstawić i dostaniemy równanie 2 minus 5 drugich b1 plus c1 równa się 0. To oznacza, że przechodzi przez punkt A. A po drugie ma być w odległości od punktu B równej pierwiastek z 13. Przypomnijmy sobie ten wzór. Odległość punktu o współrzędnych x0, y0 od prostej ax plus by plus c równej 0 wyraża się wzorem wartość bezwzględna z a razy x0 plus b razy y0 plus c dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. No dobra, czyli wykorzystując to możemy napisać równanie. Wartość bezwzględna, no nasze a to jest 1, więc po prostu x0 no to 2, plus nasze b1 to b1, nie znamy, razy y0, czyli 4b1 plus c1 dzielone przez pierwiastek z 1 kwadrat plus b1 kwadrat, to ma się równać pierwiastek z 13. No i dostajemy taki układ równań. Ok, no i teraz tak. Jak tu sobie z tym poradzić? To nie jest układ liniowy, więc metody przeciwnych współczynników tu nie ma, ale metoda podstawienia jest zawsze. Jakby reguła kciuka jest taka, że wykorzystujemy prostsze równanie do tego, żeby wyznaczyć jedną niewiadomą i podstawiamy do bardziej skomplikowanego, żeby tam już wykonywać obliczenia. Nie mówię, że tak zawsze należy postępować, ale powiedziałbym, że tak się postępuje w 99% sytuacji. Więc co? Więc z pierwszego równania możemy łatwo C1 wyznaczyć. C1 równa się 5 drugich B1 minus 2. I podstawiamy do drugiego, no to mamy wartość bezwzględna z 2 plus 4b1 plus c, czyli 5 drugich b1 minus 2.
No i zamykamy. Przez pierwiastek z 1 plus b1 kwadrat ma się równać pierwiastek z 13. No dobra, to tu u góry, o tu nam się uporządkuje i dostaniemy tak naprawdę 5 drugich to 2,5, czyli dostaniemy 6,5 wartości bezwzględnej z b1, możemy stałą wyłączyć przed wartość bezwzględną, przez pierwiastek z 1 plus b1 kwadrat równa się pierwiastek z 13. Obie strony są dodatnie, więc możemy bezkarnie podnieść sobie obustronnie do kwadratu. No i tu tylko dostaniemy 6,5 kwadrat razy wartość bezwzględna z b1 do kwadratu, to jest to samo co b1 do kwadratu. Tak, bo kwadrat i wartość bezwzględna kasują minusa, więc możemy bez. No a tutaj się pierwiastek skasuje i dostaniemy plus przez 1 plus b1 kwadrat równa się 13. Nie liczyłem tego 6,5 do kwadratu, bo akurat ja teraz podzielę przez 6,5 do kwadratu, dostaniemy b1 kwadrat przez 1 plus b1 kwadrat i trochę się to uprości, bo 13 przez 6,5 razy 6,5. No to 13 na 6,5 to 2, więc dostaniemy 2 przez 6,5 po prostu. Teraz pomnóżmy jeszcze przez mianownik razy 1 plus b1 kwadrat. Dostaniemy b1 kwadrat równa się 2 przez 6,5 to w ogóle 4 trzynaste plus 4 trzynaste b1 kwadrat. Przerzućmy to b1 kwadrat, dostaniemy 9 trzynastych b1 kwadrat równa się 4 trzynaste. Przemnóżmy przez 13 dziewiątych i dostaniemy, że b1 kwadrat równa się, trzynastki się skracają, wychodzi 4 dziewiąte. Pierwiastkujemy, no i tylko pamiętamy. Pierwiastek z b1 kwadrat to jest wartość bezwzględna z b1, równa się 2 trzecie, czyli b1 równa się plus minus 2 trzecie. No i tak, no i wyszły nam 2b1, to oznacza, że będziemy mieć właśnie te dwie proste, które są odległe od właśnie od naszego punktu o pierwiastek z 13, no i przechodzą przez ten punkt, co chcemy. No i teraz jeszcze musimy C1 wyznaczyć. C1 to 5 drugich B1 minus 2. Czyli C1 równa się 5 drugich razy B1 minus 2, no to C1 1 będzie równe 5 drugich razy 2 trzecie minus 2, to się skraca, 5 trzecich minus 2 minus 1 trzecia. A C1 2 to będzie 5 drugich razy minus 2 trzecie minus 2.
2 się znowu skraca, minus 5 trzecich minus 2, minus 1 i 2 trzecie, minus 3 i 2 trzecie. Ok, czyli właśnie, czyli wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkt, której odległość jest równa pierwiastek z 13. No to pierwsza prosta to będzie x plus 2 trzecie y minus 1 trzecia równa się 0, a druga to będzie x minus 2 trzecie y minus 3 i 2 trzecie równa się 0. Te dwie proste spełniają warunki naszego zadania. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.